Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony songoAF i dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z serii Poradniki Songa. Bardzo dawno tej serii nie było, ale patrząc, co się dzieje na YouTubach naszych i patrząc też na fakt, że pasowałoby troszeczkę na moim kanale więcej merytoryki, no i też się przymierzałem już bardzo długo, aby jakiś materiał powstał, ale jakoś nie miałem weny. Więc dzisiejszy materiał będzie troszeczkę poważniejszy, że to tak nazwę. I jak sami w tytule już możecie widzieć, to będzie materiał o tym, co wziąć na pierwszy cykl sterydowy. Oczywiście ja tutaj nie będę mówił dokładnie, jakie dawki, przez jaki okres czasu, jedynie powiem, czego nie bierzcie za pierwszym razem. Oczywiście użyję też argumentów, dlaczego wybór na przykład testosteronu jest lepszy niż na przykład metanabol, także za chwilkę dojdziemy do tego. Ale czy na pierwszy cykl metanabol? Kurwa, nie sądzę. Ok, dlaczego nie powinno się brać metanabolu na pierwszy cykl? Ponieważ jest więcej minusów niż plusów brania na pierwszy strzał metanabolu. Nie opłaca się po prostu. No też nie oszukujmy się, jeżeli ktoś chce już wejść na doping i ktoś proponuje metanabol, no to nie jest to najlepsze rozwiązanie, ponieważ żeby nie nabawić się jakichś problemów wątrobowych, przede wszystkim musisz do tego zaopatrzyć się w środki, które będą regenerować tą wątrobę, to jest raz, czyli kolejny koszt. Druga kwestia to jest oczywiście odblokowanie po takim cyklu. No i patrząc na fakt, że jeżeli nie chcesz mieć jakichś większych problemów z wątrobą, to najlepiej takiego cyklu nie ciągnąć więcej jak 5-6 tygodni. No to patrząc na okres trwania całego cyklu i na to, jakie będziemy mieli efekty, ze skutkami oczywiście, jest to oczywiście kwestia nieopłacalna. Więc jeżeli chodzi o metanabol, jeżeli ktoś Wam mówi o metanabolu, po prostu sobie dajcie spokój. I też nie ma czegoś takiego, że metanabol, do tego jeszcze jest dużo rzeczy, które metanabol, oczywiście to są minusy metanabolu, to znaczy zgaga, zostajemy zgagi, samopoczucie jest gorsze, nawet niektórzy mają takie delikatne stany depresyjne, zaczynasz w ogóle rozkminiać jakieś tematy. Więc metanabol naprawdę nie jest najlepszym środkiem w ogóle. Wasze ciało jest wizytówką, tak? Czyli inwestujecie, macie świadomość tego, że biorąc środki dopingujące, w pewnym sensie jakoś to zdrowie może ulec pogorszeniu, tak? Więc sterydy nie są zabawkami, to nie są bezpieczne środki. Każdy środek ma jakieś swoje minusy.
Ale tak jak mówię, metanabol tutaj odpada. Ja bym na waszym miejscu w ogóle zapomniał o tym środku. Jest bardzo toksyczny dla wątroby i nawet przyjmując nie wiadomo jakie ilości osłonek, oczywiście pomogą osłonki, ale i tak, i tak ta wątroba dostaje w kość. Więc teraz co brać na pierwszy cykl? Powiem Wam, co ja oczywiście, gdybym miał komuś polecać, oczywiście nie polecam nikomu brania sterydów, ale gdybym miał polecić, to na pierwszy cykl z całą pewnością byłby to testosteron. I tutaj do wyboru wybrałbym albo testosteron enant, albo testosteron cypionat. Co do długości cyklu, tutaj nawet na pierwszy strzał mogłyby to być nawet 12 tygodni, nawet bym powiedział, że więcej, na samym testosteronie. Oczywiście tutaj dawka musiałaby być już odpowiednia, ponieważ oczywiście tutaj też, gdybyście zaczynali swoją przygodę, to musielibyście się naprawdę wyedukować i poszukać badania, które mniej więcej Wam pokażą, co się dzieje przy różnych dawkach testosteronu, właśnie enanta albo cypionatu. Tutaj najlepszym rozwiązaniem jest bardzo małe ilości testosteronu co tydzień. Jest znaczy małe. No oczywiście są to dawki większe, tak, bo to są dawki około no, tak do 400 mg tygodniowo testosteronu, ale można dojść do takiej ilości testosteronu w tygodniu, gdzie przy robieniu badań ta suma nie będzie aż tak podwyższona, czyli można powiedzieć, będziemy na naturalnym poziomie testosteronu, robiąc oczywiście przy tym masę mięśniową, nawet w ciągu okresu tam 4 miesięcy możemy zrobić nawet kilka kilogramów masy, tak. Więc tak to wygląda. No oczywiście co do testosteronu wynikło z tego, że tutaj jedyne jakieś tam skutki uboczne, oczywiście przy większych dawkach ten testosteron będzie podwyższony już znaczniej, więc tutaj to tak mówię, tylko i wyłącznie trzeba się wyedukować, poszukać informacji, jakie dawki są bezpieczne. Ja Wam tutaj nie będę mówił, jakie dawki macie przyjmować, to też jest indywidualna sprawa. Ale oczywiście te badania są ogólnodostępne. Ja tutaj też udostępniłem Wam bardzo fajny artykuł. Mi się wydaje, że tam jest chyba wszystko, co powinniście wiedzieć. I co do testosteronu, tutaj skutki są o wiele mniejsze, jeżeli chodzi o jakieś szkody dla wątroby, nerek i tego typu rzeczy. Tutaj wszystko jest znikome. Jedynym skutkiem ubocznym, jakie możecie zauważyć, to jest po prostu bardziej tłusta skóra, no i trądzik, tak? Ale tak mówię, tutaj to tylko i wyłącznie mówię o opcji z ilością testosteronu tygodniowo na takim poziomie, że nasz poziom testosteronu, można powiedzieć, się wyrównuje, więc tutaj można powiedzieć, lecimy na takiej jakby naturalnej kresce, nawet biorąc ten testosteron. Oczywiście przed rozpoczęciem jakiegokolwiek cyklu należy się wyedukować w tej kwestii, poczytać o danych środkach, jakie są skutki uboczne, poszukać jakieś badania właśnie, żeby się dowiedzieć, co w trawie piszczy, jakie są skutki i to wszystko, tak. Także mam nadzieję, że ten materiał coś Wam delikatnie wniósł. Jakbyście mieli jakieś pytania, to możecie śmiało pisać. Jakbyście nie mogli znaleźć, ja Wam zawsze mogę podesłać po prostu rzeczy, na których się mniej więcej też sobie też bazuję, chociaż większość rzeczy jest, można powiedzieć, wyrobiona przez kilka lat doświadczenia. Ale tak mówię, tutaj jeżeli chodzi o kwestię dopingu, to tutaj edukacja jest najważniejszym elementem tej całej zabawy. Także to by było na tyle. Pamiętajcie, nigdy nie bierzcie na pierwszy cykl metanabolu. Jeżeli się zastanawiacie, to bierzcie testosteron enant albo cypionat. I tutaj oczywiście dawki z głową. Ja bym nawet na waszym miejscu nie przekraczał 500 mg tygodniowo, jeżeli to jeszcze nawet początek. Także tutaj w kwestii jeszcze odblokowania powiedziałem, no to kwestia jest praktycznie taka sama jak przy metanabolu. Ten odblok tak czy inaczej musi być, nawet jeżeli byście brali ten metanabol w małych ilościach i to przez okres na przykład 4 tygodni. Ale jak sami widzicie, tutaj macie 4-5 tygodni i to w małych dawkach i tak prawdopodobnie jakieś uszczerbki delikatne. Jak pójdziecie zrobić badania, będziecie mieli to wszystko podwyższone, a na testosteronie niekoniecznie, tak? Oczywiście, jeżeli będziecie zachowywać tą normę naturalności, że tak powiem, to wszystko będziecie mieli w normie, nawet poziom testosteronu. Jeżeli przekroczycie, no to jedynie wskaźniki poziomu testosteronu będą wyższe, ale to jest, prawda, normalne, tak. Więc to było na tyle. Jeżeli są jakieś niejasności, jakieś błędy, piszcie w komentarzu, hejtujcie, jeżeli coś powiedziałem nie tak. I w następnym materiale na pewno to wezmę pod uwagę. Także to było na tyle. Trzymajcie się, songoaf. Nowa strona merytoryki na kanale, także jeżeli podobało się, łapka w górę. Trzymajcie się, na razie.